Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, a w dzisiejszym odcinku przetestuję dla Was powerbanka. Jak wiecie, ja ogólnie nie testuję takich rzeczy, jest to pierwszy test chyba powerbanka na moim kanale, może drugi, bo jeszcze parę lat temu mogło się zdarzyć, że coś recenzowałem. Ale jest to o tyle ciekawy sprzęt, że stwierdziłem, że przetestuję go dla Was. Generalnie zbiegło się to z tym, że firma joyroom odezwała się do mnie, czy nie chciałem przetestować ich nowego powerbanka, nowego modelu. A jako że wybierałem się na wakacje i potrzebowałem jakiegoś właśnie kompaktowego sprzętu, to akurat trafiło się, więc skorzystałem. No i oczywiście będę go dla Was recenzował. Powerbank jest naprawdę kompaktowych rozmiarów, zobaczcie, trzymam go na dłoni. Jest mniejszy niż moja dłoń, waży około 200 gramów. Powerbank firmy joyroom, dokładny model to jest JR-PR1. Jest to powerbank o pojemności 10 000 mAh. Oczywiście to jest to pojemność akumulatora przy napięciu 3,7 V. Natomiast pojemność rzeczywista, czyli taka użytkowa, to jest 6000 mAh. Więc przykładowo takiego mojego iPhone'a 16 Pro Max taki powerbank powinien naładować około 1,5 raza. Co jest ciekawe jeszcze w tym powerbanku, to to, że mamy tutaj taką fajną, nie wiem jak to nazwać, smyczkę, taki uchwyt, bardzo łatwo można go przytwierdzić do plecaka, czy po prostu sobie trzymać w ręku. Jest to bardzo wygodne. No i co jeszcze jest ciekawe, to to, że ten powerbank ma power delivery o mocy 22,5 W, więc możemy naładować większość urządzeń od Apple'a na przykład, bo oni korzystają ze standardu power delivery. No i mając tą moc 22,5 W, no to tak jakby iPhone 16 Pro Max może maksymalnie 30 W mocy przyjąć. No i faktycznie jest to osiągalne. W sensie no z tego powerbanka nie wyciągniemy 30 W, ale te 20 kilka watów jesteśmy w stanie wyciągnąć. Powerbank sam wygląda w ten sposób, jest to obudowa plastikowa. Jak widzicie, już tutaj małe ryski się zebrały niestety. Ogólnie obudowa jest dosyć solidna, no ale niestety zbiera rysy. Z tyłu znajdziemy oczywiście specyfikację, model JR-PR1, 10 000 mAh. Mamy 38,5 Wh, jeżeli Was by to interesowało, i przy napięciu 5 V 2,4 A mamy 6000 mAh, czyli ta użytkowa pojemność, o której Wam mówiłem. Jeżeli chodzi o złącza, to powerbank jest wyposażony, to jest też kolejna ciekawostka, w taki kabel magnetyczny. Zobaczcie, on jest w ogóle rozwijany, można sobie go rozwinąć, ma on długość 70 cm, jest to kabel USB-C, przewód oczywiście. I można sobie go właśnie w ten sposób chować. I pociągamy i on się normalnie nam zwija. Dodatkowo tutaj mamy magnes i końcówka pyk jest przytwierdzona na magnes. I to jest też mega super sprawa, nie musicie szukać żadnych kabli, tylko po prostu wyciągacie, ładujecie i tyle. Z tego kabla można naładować urządzenia oraz samego powerbanka. Dodatkowo po drugiej stronie mamy również złącze USB typu C, również o mocy 22,5 W.
I z tego złącza również można naładować urządzenie i można naładować samego powerbanka, więc oba te złącza, znaczy to złącze i ten kabel są dwukierunkowe. Tutaj mamy włącznik, znaczy włącznik w zasadzie możemy wyświetlić informację na wyświetlaczu o pojemności aktualnej tego powerbanka. Jak widzicie, go naładowałem na 100%. I podwójnym kliknięciem można aktywować tryb powolnego ładowania, na przykład do zegarka czy słuchawek. No i ogólnie ten wyświetlacz wydawałoby się, że jest dość duży i można tutaj wiele rzeczy, <laughs> informacji, że tak powiem, uzyskać, natomiast nic bardziej mylnego, tak naprawdę większość ten wyświetlacz to zajmuje może 1/3 tej powierzchni i informacyjnie mamy tutaj ładowanie, czyli pojemność i czy powerbank jest ładowany, czy on ładuje jakieś urządzenie, co zaraz Wam zaprezentuję. No i generalnie jeżeli chodzi o jego budowę, to właśnie w ten sposób się prezentuje. Jak widzicie, no mamy tutaj te tak naprawdę Power Delivery. Producent chwali się, że jest tutaj też Quick Charge 3.0 między innymi, natomiast ja nie mam żadnego urządzenia, które korzystałoby z tego standardu, więc ciężko mi będzie go przetestować dla Was. Natomiast z Power Delivery sporo rzeczy się znajdzie. Ok, więc teraz Wam zaprezentuję, jak to wygląda podczas ładowania tego powerbanka. Mam tutaj przewód USB-C i podłączony jest do ładowarki. Wciskam go sobie tutaj. No i jak widzicie, mamy tutaj, wyświetliło nam się IN, czyli jest ładowany i jest tutaj piorun, który oznacza, że mamy zasilanie. Tak samo możemy go naładować z tego przewodu, tak jak Wam już wspominałem, ale też Wam to pokażę, żeby nie było. Wyciągam sobie przewód, podłączam sobie do mojej ładowarki i zaraz będziemy widzieli, że jest IN, czyli ładowanie. Zatem, jak widzicie, jest to opcja dwukierunkowa, naprawdę świetna sprawa. I teraz wyposażyłem się w taki sprzęt, który testuje ładowanie. Jest to Atorch. Generalnie miałem kupić co innego do tego testu. Niestety zostałem troszeczkę wprowadzony w błąd przez sprzedającego, bo ten tester miał wykrywać wszystkie protokoły dostępne tak jakby w źródle. Natomiast no <laughs> niestety tego nie wykrywa. Zatem no, będziemy mieli tylko informacje na temat napięcia i tak dalej. Także po tym filmie to zwracam, muszę się wyposażyć w coś lepszego. Podłączamy go sobie tutaj i podłączamy sobie przewód do ładowania i zobaczymy teraz, co nam tutaj pokaże nasze urządzenie. Ono się zaraz uruchomi, jak widzicie. No i mamy napięcie 12 V, pół ampera, ładuje się aktualnie mocą 5 W. To dlatego, że mamy pełny akumulator tak naprawdę. Mamy tutaj również różnego rodzaju opcje, tutaj zmiana języka, mamy tutaj pojemność, jaka została załadowana, napięcie baterii i tego typu rzeczy. Tutaj mamy też przebieg ładowania, więc ogólnie urządzenie jest całkiem spoko, aczkolwiek no, nie spełnia moich oczekiwań, gdybyście o to pytali, bo ja myślałem, że on będzie wykrywał mi jeszcze protokoły, jakie obsługuje ten powerbank.
Dobra. Skoro mamy już takie urządzenie, to teraz przetestujemy, jak się ładują rzeczy różne z tego powerbanka. I na pierwszy strzał weźmiemy mojego MacBooka, bo uwaga, MacBook około 45-50 W jest w stanie pobrać Power Delivery, MacBook RM1, bo o nim mowa. I zaraz Wam pokażę, z jakim napięciem, jaką mocą będzie ładowany ten komputer. Ok, mamy mojego MacBooka, odblokuję sobie go. Włożymy nasz tester do portu USB-C, w zasadzie do portu Thunderbolt. Rozwiniemy tutaj przewód, bo z niego będziemy korzystali. Kładę sobie tutaj powerbanka. Ja już to testowałem na wakacjach i zdaję to nawet egzamin. Podłączamy. Mamy tutaj, że jest out, czyli ładujemy urządzenie z powerbanka. Zobaczcie, napięcie mamy w okolicach 12 V, natężenie 1,6 A i zobaczcie, praktycznie 20 W leci do MacBooka, on ma teraz 54%, więc naładować go nie naładujemy podczas pracy, aczkolwiek bezproblemowo on nam tą pracę wydłuży o te kilkadziesiąt minut na pewno. Więc spoko całkiem wynik jest tutaj przyjmowany. No to okolice do 20 W się możemy tutaj spokojnie zbliżyć w przypadku tego komputera. Jak wiecie lub nie, posiadam też drona i aparaturę do niego, więc zobaczymy, czy taką aparaturę da się naładować z tego powerbanka. No, ona niby ma pełny akumulator, ale wiadomo, że nie do końca tak jest. Podłączamy sobie przez nasz miernik i mamy informację, ładuje się 5 V i około 7 W. Jak widzicie, tutaj skacze tak od 6,5 do 6,8. Gdyby akumulator był bardziej rozładowany, gdzieś tak do połowy, to podejrzewam, że okolice 10 W udałoby się z tego urządzenia wydusić. Drona chodzi, to ja go dawno nie używałem. Jak widzicie, ma około połowę baterii, więc podłączmy nasz tester i zobaczmy, z jaką prędkością będzie ładował się dron. No i mamy tutaj 5, 12 V, od razu nam wykryło, że wyższe napięcie jest jak najbardziej możliwe. Dron, jak widzicie, ładuje się bardzo szybko, co widać po szybko migających lampkach tutaj. No i mamy okolice 18 W, czyli 12 V, 1,5 ampera. Myślę, że wynik całkiem przyzwoity i w ten sposób dron naładowałby się dość sprawnie. Mam też tutaj moją klawiaturę Keyrona i zobaczymy, ona ma około 50% akumulatora w tym momencie. Zobaczymy, z jaką prędkością będzie się ładowała. Ta klawiatura raczej nie obsługuje Power Delivery, tak naprawdę ja nie wiem, na jakim ona protokole działa, ale mamy złącze USB-C, więc podłączamy.
Następuje już ładowanie. Mamy 5 V pół ampera, czyli okolice 3 W się ładuje. No jak widzicie, no tutaj power delivery nie ma, quick charge'a raczej też nie ma, więc no siłą rzeczy osiągamy taki, a nie inny wynik. Ale jak widzicie, tutaj mam już to, co możecie zauważyć, to kompatybilność z różnymi napięciami. Ładowaliśmy 5 V, ładowaliśmy 12 V, więc to jest jak najbardziej w porządku. No i jak widzicie, ładnie tutaj nam trzyma nawet te 5 V przy tej klawiaturze. Jak wiecie, posiadam też Apple Watcha serii 8, który obsługuje już szybkie ładowanie, więc kładę go tutaj na ładowarce. Mam 50% akumulatora. Zakładam oczywiście tester i wpinamy w ten port, który mamy tutaj dostępny. No i jak widzicie, mamy out, 5 V się ładuje, ale 0,2 ampera. Jak widzicie, o, teraz mamy okolice 2 watów. Zatem spróbujemy teraz włączyć tryb tego powolnego ładowania. Zobaczymy, co uzyskamy. Spróbuję jeszcze przytrzymać. O, chyba teraz wskoczył w ten tryb wolnego ładowania. No i mamy, jak widzicie, okolice 1 wata. Dla potwierdzenia jeszcze podłączę sobie go do ładowarki, jaką on się tutaj będzie mocą ładował z ładowarki mojej stacjonarnej. I tylko sobie odetnę kabelek. Widzę, że 2 waty. Nie, widzę, że w zasadzie to podobnie to wygląda. No okolice 1 wata jest pompowane do tego zegarka, więc no to chyba raczej nie wina powerbanka. Tak czy siak, na pewno go naładujecie, to nie ulega żadnym wątpliwościom. Bo on się oczywiście ładuje, jak widać. No może moc nie jest powalająca, jak widzicie, tutaj jak zaczyna ładowanie, to skacze na okolice 3 watów. O, teraz nawet gdzieś tam pik był do tych 3 watów. Niemniej jednak naładować go z pewnością naładujecie, aczkolwiek ta moc ładowania w tym przypadku jest no bardzo niska. Gdyby się ktoś zastanawiał, czy można ładować dwa urządzenia naraz, odpowiadam, można. Tutaj ładujemy zegarek, a tutaj ładujemy komputer MacBooka, także można, że tak powiem, na dwa fronty sobie tutaj lecieć i ładować dwa urządzenia. Dobrze, moi drodzy, zatem skoro już wiemy, jakim prądem, jaką mocą ładować można urządzenia z tego powerbanka, to zobaczmy może, jaką mocą naładujemy sam powerbank. Ja już go troszeczkę dzisiaj rozładowałem, ma on 46%, żebyśmy osiągnęli w miarę realistyczny wynik, no bo wiadomo, że większość urządzeń przy 80-90% już ładuje się dużo niższą mocą niż na początku. Zatem mam tutaj podłączoną ładowarkę 140 W. No jak widzicie, zaświeci tutaj IN, czyli zasilamy powerbank. No i sam powerbank ładuje się, jak widzicie, tutaj 12 V i około 17-18 W jesteśmy w stanie tutaj uzyskać na ładowaniu. Oczywiście jest to port Power Delivery USB-C, zatem nie ma tutaj mowy o jakimś przekłamaniu. No to można przyjąć, że w idealnych warunkach jesteśmy w stanie ten powerbank ładować mocą gdzieś tak 18, no w porywach do 20 watów, ale raczej na to bym nie liczył. Zastanawiam się, skąd są takie duże skoki właśnie napięcia podczas ładowania. To jest w sumie dosyć ciekawe. Jeżeli wiecie, dlaczego tak się dzieje, to dajcie znać w komentarzu. To tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Miał on być krótki, wyszedł dosyć długi, ale myślę, że jakoś w miarę sensownie go dla Was przetestowałem. Wiecie, ja też nie znam się aż tak bardzo na testowaniu takich sprzętów, nie posiadam też jakichś specjalnych przyrządów do jego testowania. Niemniej jednak z tego, co mogę powiedzieć, to jest to urządzenie za te pieniądze godne polecenia. Ten powerbank aktualnie kosztuje 100 zł. Możecie go dostać na Allegro, link w opisie na oficjalnej stronie producenta. I uważam, że za stówkę to spoko sprawa, bo jest lekki, jest wygodny, jest poręczny, ma całkiem niezłą moc ładowania, więc nawet takiego MacBooka naładujecie, a nawet jak nie naładujecie, to podtrzymacie jego pracę dosyć długo. Sam w sobie szybko się dosyć ładuje, obsługuje Power Delivery, obsługuje Quick Charge, obsługuje protokoły Samsunga, Huawei'a, także jest tego trochę. No uważam za stówkę całkiem spoko sprzęt, zwłaszcza że jest tak kompaktowy. A jeżeli chodzi jeszcze o temperatury, nie mam niestety żadnego pirometru ani kamery termowizyjnej, niemniej jednak to urządzenie jakoś znacznie się nie grzeje. Nawet jeżeli ładowałem tym MacBooka i iPhone'a w okolicach 20 watów, to no był ciepły, ale to nie było jakoś, nie było to ciepło jakieś znaczące. To tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy takie testy powerbanku Wam się podobają. Jeżeli byście coś w tych testach zmienili, koniecznie dajcie znać również właśnie w komentarzu. Jeżeli chcecie, żebym testował takie sprzęty, to też możecie mi dać znać. A jeszcze jedną rzecz tutaj właśnie zauważyłem, bo mam podpiętą tą ładowarkę też do miernika i na mierniku mam wartość 22 watów, a tutaj na tym sprzęciku mam 17 watów. Nie wiem, który jest bardziej trafny, niemniej jednak wydaje mi się, że ten watomierz mój, z czego ładowarka pobiera jakieś 1,5 wata, no to 20 watów. No to myślę, że całkiem spoko wynik. Dajcie znać w komentarzach jeszcze raz, łapka w górę, jeżeli Wam się podoba, łapka w dół, jeżeli nie. I to na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, hej!